Inicjatywa po jego stronie, bo przeciwnik, może przeciwnika nie znamy, ale znamy Podrazę. Podraza to agresywny, jeszcze ciągle walczący w tym kickboksie zawodnik i do niedawna jeszcze, chyba ostatnio kiedyś przeczytałem, że kilka tygodni temu jeszcze stoczył, stoczył zwycięski pojedynek. Sądzę, że jeśli będzie miał coś po swoim trenerze przeciwnik Marcina Najmana, Robert Gacek, to może być bardzo ciekawa walka.
To właśnie Robert Gacek na Państwa ekranach, zawodnik tutaj ze Śląska, jak mówił wcześniej Andrzej Wasilewski, obaj e, młodzi bokserzy wagi ciężkiej, no nie są jeszcze związani e, tak poważnie z jakąś z tych wiodących polskich grup e, bokserskich, nie mówiąc już o e, zachodniej grupie bokserskiej, a zatem dla nich szansa pokazania się, e, być może udowodnienia, że zasługują na to, aby gdzieś znaleźć się w grupie, w której mogliby być na stałe i tę grupę e, reprezentować.
Na pewno jest to du- duża zasługa dla Naumana w tym, że promuje Częstochowę, że powrócił boks do Częstochowy i że Marcin tak pięknie się prezentuje jako częstochowianin właśnie. Sam robi wokół siebie wszystko.
No właśnie, słyszymy to, o czym mówił Jurek od naszego anonsera ringowego. Marcin Najman, dwudziestodwuletni chłopak z Częstochowy. No zobaczymy, czy będzie sam się w stanie wypromować. To jest walka, proszę Państwa, która jest zaplanowana na cztery rundy. Dwóch polskich bokserów, Marcin Najman i Robert Gacek, stoczą tę walkę.
Wspaniała oprawa tego pojedynku. Świetna atmosfera, coraz więcej kibiców.
W ringu zawodowym stoczył do tej pory trzy walki, waży dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. Walkę w ringu sędziuje sędzia ringowy Leszek
Tak, obaj zawodnicy mają po kilka prób na zawodowych ringach, no ale oczywiście to są no niemal debiuty, to są początki, próby tych, tej ich kariery zawodowej.
Powtórzę, zakontraktowana jest
Mówił Mateusz o tatu-, tatuażach Marcina, no rzeczywiście są dosyć ładne. Pan Leszek Jankowiak sędzią ringowym tego pojedynku. Czterorundowa walka, waga ciężka, cięższy Robert Gacek, no blisko dziesięć kilogramów od Najmana. Czy to może mieć znaczenie? Zobaczymy. Na pewno zawodnik lżejszy ma, powinien mieć przewagę szybkości.
No i troszkę wyższy jest też od Marcina przeciwnik, ale powiem jako ciekawostkę, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, jakie długie ręce ma Marcin. Jak na swój wzrost, on ma zasięg ramion wzrostu mężczyzny ponad metr dziewięćdziesiąt.
ringowy pierwsze starcie.
Zobaczymy, czy będzie umiał skorzystać. Zaczyna lewym prostym, lewy sierpowy, lewy spotkaniowy, tak, no bardzo ładnie. Zobaczymy, czy przeciwnik Umie coś więcej, na razie tylko próby lewych prostych. Lewy w tułów. Marcina jest na linach, lewy tułów dostał teraz, nie obronił się, ale ładnie wyłapał lewy sierpowy na prawą rękawicę i mocny prawy w tułów. Ostrożnie, dwa lewe. Dobrze się broni przed lewym przeciwnika. I świetna akcja. Wyłapana wprawdzie na rękawicę, ale ten prawy sierpowy tam zaczepił. No, szkoda, że Marcin zostawił. I teraz prawy na prawy. Dobry cios. No, dużo ciężkich ciosów, jak na początek. Muszą być w doskonałej dyspozycji, że już od początku atakują.
No, aktywniejszy, agresywniejszy na razie Robert Gacek, ale stara się przyjmować tę wymianę Marcin Najman. Dzięki temu mamy interesującą walkę w pierwszej rundzie, sporo ciosów.
Niepotrzebnie opuszcza lewą rękę Marcin. No, przeciwnik czeka na to, to jest okazja do zadania prawego. Właśnie tak, lewym, prostym lewym sierpowym powinien zatrudniać przeciwnika, żeby nie mógł wyprowadzić mocnego prawego. A w tej wadze ciosy z prawej ręki to już ciosy, które trochę ważą. O właśnie, tu była okazja, żeby Marcin skontrował. I świetna akcja, tak. Dwa lewe i prawe, lewy sierpowy i prawy. Jeszcze raz. Bardzo ładnie, odskoczyła głowa przeciwnika. No, czy odpowie? Próbował takim prawym z dystansu sierpowym, ale wyłapał ten cios Marcin na rękawicę, nie dał się zaskoczyć. Odpowiedział, dwa lewe, prawy. Niepotrzebnie tylko po tej akcji robi krok do tyłu. O właśnie, i tak powinien. Teraz powinien atakować. Straszą się nawzajem, to są takie <laughs> sztuczki. No i teraz, teraz powinien pójść prawy. No szkoda, że Marcin tej luki nie wykorzystał. Ładna obrona i akcja, tak jest.
No, ale trafił także lewym sierpem Gacek.
Bliżej, bliżej, teraz tak, teraz powinien zaatakować. Końcówka, tak jest. Usłyszał sygnał. Jeszcze raz, ładnie, tak, i lewy tułów. No i co, nie odpowiedział przeciwnik. Uważam, że tą końcówką tych kilka ciosów doszło.
No, Jurek troszeczkę tutaj e, trzyma stronę <laughs> Marcina Najmana. E, jako...
No nie ukrywam, że jestem zadowolony, że właśnie taką, taką postawę przyjął Marcin, że tak ambitnie, że wykorzystał te dziesięć sekund, które daje sędzia czasowy.
<laughs> Bardzo dobra końcówka, bardzo dobra końcówka.
Tak.
Rzeczywiście ruszył do zdecydowanego ataku. Sporo ciosów zadał. Większość z nich była dokładna między rękawicami bądź ponad, poniżej łokci rywala. Choć trzeba przyznać, że Gacek tę wymianę przyjmował, także kilkakrotnie trafił Najmana. W efekcie mieliśmy naprawdę ciekawą, prowadzoną w dobrym tempie, obfitującą w wymianę pierwszą rundę tego pojedynku.
Tak, no więc bardzo.
A to jest właśnie ta końcówka, dobry na koniec lewy poniżej łokcia, tak jest.
I ten lewy tułów, tak.
No więc zaczęło się dobrze. Czterorundowa walka, przypomnijmy, kategoria ciężka. Marcin Najman, Robert Gacek. Chyba nieznacznie, minimalnie pierwszą rundę wygrał zawodnik w białych spodenkach, dwudziestodwuletni bokser z Częstochowy Marcin Najman. No i nadal on jest zawodnikiem atakującym.
No i chyba będzie przerwany pojedynek, no jakaś awaria, oby nie. I pięknie prawy, po którym wylądował i drugi narożnik, bo chyba nie ma, nie ma chęci, bo te ciosy Marcina zrobiły wrażenie. Out, proszę Państwa, knockout. No cieszę się bardzo, Częstochowa ma chwilę radości. Wrócił bokser z Częstochowy z sukcesem.
Marcin Najman zatem wygrywa walkę w drugiej rundzie przez nokaut. No rzeczywiście piękna była ta akcja, zaraz właściwie po gongu.
Proszę Państwa, Marcin dzisiaj zapowiadał, że, że tak będzie właśnie.
Po rozpoczęciu drugiego starcia ruszył do bardzo zdecydowanego ataku.
Tak mówił. Marcin Najman!
Cała seria mocnych uderzeń. Popatrzmy jeszcze raz, jak do tego doszło.
To była kategoria wagowa ciężka, a zmierzyli się w niej Robert Gacek z klubem amatorskim Super i
Podwójny lewy, prawy, lewy, prawy, lewy na dół. No i cała seria mocnych ciosów na dół. No tutaj nie chciał przerwać niemal zadawania tych ciosów, chociaż nie było już powodu, aby po raz kolejny bił, uderzał rywala.
Tak, ten prawy prosty nad lewą rękę, ten pierwszy na samym początku, o czym zwrócić uwagę, był decydujący.
Tak, on był, on był właściwie decydujący.
Już po tym ciosie przeciwnik zrezygnował, widać było, że szuka miejsca na macie i
Panie i panowie, w kategorii wagowej ciężka spotkali się Robert Gacek i Marcin Najman. Przez K O w drugiej rundzie zwycięża Marcin Najman.